Apostolstwo. Cały Kościół jest apostolski, ponieważ pozostaje przez następców świętego Piotra i apostołów w komunii wiary i życia ze swoim początkiem. Cały Kościół jest apostolski, ponieważ jest posłany na cały świat. Wszyscy członkowie Kościoła, choć na różne sposoby, uczestniczą w tym posłaniu. Powołanie bowiem chrześcijańskie jest ze swojej natury powołaniem do apostolstwa. Apostolstwem nazywa się wszelką działalność ciała mistycznego na rzecz rozszerzania się Królestwa Chrystusa po całej ziemi. Chrystus przysłany przez Ojca jest źródłem i początkiem całego apostolstwa Kościoła. Jest więc oczywiste, że skuteczność apostolstwa, zarówno tych, którzy zostali wyświęceni, jak i świeckich, zależy od ich żywego zjednoczenia z Chrystusem. Stosownie do powołań, wymagań czasów i różnych darów Ducha Świętego, apostolstwo przyjmuje bardzo zróżnicowane formy. Zawsze jednak miłość, czerpana przede wszystkim z Eucharystii, jest jakby duszą całego apostolstwa. Kościół jest jeden, święty, powszechny i apostolski w swojej głębokiej i ostatecznej tożsamości, ponieważ już w nim istnieje i wypełni się na końcu czasów Królestwo Niebieskie, Królestwo Boże, które przyszło w osobie Chrystusa i wzrasta w sposób tajemniczy w sercach tych, którzy są w Niego wszczepieni, aż do Jego eschatologicznego ukazania się w całej pełni. Wówczas wszyscy ludzie odkupieni przez Niego, uczynieni w Nim świętymi i nieskalanymi przed Jego obliczem w miłości, zostaną zgromadzeni jako jedyny lud Boży, małżonka baranka, miasto święte zstępujące z nieba od Boga, mające chwałę Boga, a mur miasta ma dwanaście warstw fundamentu, a na nich dwanaście imion dwunastu apostołów baranka. Dziś króciutkie trzy punkty, ale jakże obfite. Ostatnio słuchaliśmy o biskupach, to dzisiaj jest też trochę o nas, bo my, świeccy, również jesteśmy posłani. I nie wiem, czy was dotknęło to zdanie o skuteczności naszego apostolstwa i naszego jako świeckich i tych, którzy są wyświęceni. Ono zależy od tego, jak bardzo, jak żywo jesteśmy zjednoczeni z Chrystusem. Nie ma innej miary skuteczności.
Nie chodzi o to, kto zgromadzi więcej wiernych na jakimś evencie w parafii, na stadionie czy gdziekolwiek. Nie chodzi o to, kto ma więcej wyświetleń, kogo się chętniej słucha, do kogo więcej osób przyjdzie na takie czy inne nabożeństwo. Skuteczność apostolstwa zależy od mojego żywego zjednoczenia z Chrystusem. A żeby to żywe zjednoczenie było możliwe i żeby naprawdę było żywe, to potrzeba duszy, którą jest Eucharystia. Potrzeba miłości. A ta miłość ma źródło w Eucharystii, w dziękczynieniu i w przyjmowaniu ciała i krwi Pana. Jeżeli nam nie wychodzi nasze ewangelizowanie, nasze świadczenie, nasze głoszenie, nasze myślenie o tym, jak przyciągnąć młodych do Kościoła, jak przyciągnąć nowe powołania, jak rozszerzać Kościół i Ewangelię, to może zadajmy sobie dzisiaj takie pytanie: skąd biorę miłość, gdzie czerpię siłę i czy aby na pewno jest to Eucharystia, Ewangelia i moje naśladowanie Chrystusa? Jeśli nie, to mam odpowiedź.